Christian Horner przestał być szefem Red Bulla po dwudziestu latach, a to nie jedyna zmiana szefa zespołu, która dziś nastąpiła. Będzie też o potencjalnych kandydatach do Cadillaca, o bardzo możliwym zwolnieniu Franco Colapinto i o Robercie Kubicy. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta kropka p l. No nie będzie spokojna ta przerwa między Silverstone a Spa w Formule jeden, ponieważ dziś okazało się, że Christian Horner, najdłużej panujący szef zespołu w Formule jeden, odchodzi ze stanowiska, a raczej został zwolniony z tego stanowiska. Red Bull zwolnił go z kontraktu z dniem dzisiejszym, czyli ze skutkiem natychmiastowym. Wiemy, co się działo w ostatnim roku, pamiętamy aferę sprzed półtora roku, z początku czy sprzed sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdy były te oskarżenia o niewłaściwe traktowanie jednej z pracownic, gdy były dochodzenia, były wypowiedzi, no trudne chwile dla Christiana Hornera. To wszystko skończyło się oczyszczeniem go z zarzutów w wyniku takiego wewnętrznego i takiego quasi zewnętrznego śledztwa. No i ta sprawa generalnie ucichła, natomiast nie ucichły no, wątpliwości dotyczące tego, czy w Red Bullu na pewno dobrze się dzieje, bo po pierwsze odszedł przecież z tej ekipy Adrian Newey, po drugie no, forma zaczęła pikować w dół i patrząc na wyniki Maxa Verstappena czy jego kolejnych partnerów zespołowych, no to widzimy równie pochyłą. Odeszli też inni przedstawiciele działu technicznego Red Bulla, a nie widać jakichś wzmocnień. Do tego pojawiają się pewne wątpliwości, czy to, co przygotuje Red Bull razem z Fordem, jeżeli chodzi o silnik, na pewno będzie konkurencyjne. No a jakby jeszcze tego było mało, cały czas Toto Wolff gdzieś tam podkrada, czy próbuje podkradać Maxa Verstappena. Pojawiają się plotki o tym, że Mercedes jest w stanie zapłacić wykupne kwotę odstępnego za Maxa Verstappena wynoszącą ponad sto milionów dolarów, że chcą go ściągnąć. No i wobec tych wszystkich plotek Christian Horner po prostu nie zdołał się utrzymać. Gdyby było tempo, gdyby ten bolid nadal był konkurencyjną maszyną, myślę, że Horner zostałby na stanowisku. Natomiast w świetle tego, co dzieje się w Red Bullu, ja akurat nie jestem ani zdziwiony, ani jakoś mocno zawiedziony tą decyzją. Nie to, żebym Hornera nie lubił, no, miewa, bywa, o, po, jak to szef zespołu, musi mieć różne oblicza, czasem trochę irytuje, czasem jest do ręki, do rany przyłóż, natomiast generalnie, no niestety trzeba oceniać to, co się dzieje obecnie w zespole, a w zespole nie dzieje się dobrze, to trzeba podkreślić i dlatego no, w padoku już mówią dziennikarze, że można było to wyczuć. Dziś rano Członkowie zespołu zostali poinformowani, że Christian Horner przestaje być szefem ekipy. Co ciekawe, ta mm, jakoś szybko jeden z holenderskich dziennikarzy dostał es em es a od anonimowego pracownika o tym, że właśnie ogłoszono odejście Christiana Hornera. To wszystko przedostało się i The Telegraph po, po, po opublikował takie info, że właśnie Christian Horner przestaje być szefem zespołu. No i zaraz pojawiła się oficjalka, ale taka goła oficjalka, to znaczy bez wypowiedzi, bez jakichś większych szczegółów, tylko po prostu informacja, że oto Christian Horner przestaje być szefem zespołu. W tym wszystkim trzeba jeszcze wspomnieć o drugiej stronie być może tego konfliktu z Christianem Hornerem, o stronie Verstappenów. Wiemy, że Jos Verstappen nie przepada za Christianem Hornerem z wzajemnością, no ale oczywiście liczyły się wyniki syna. On w ubiegłym roku zdobył mistrzostwo, teraz tego mistrzostwa, no już chyba nie łudzimy się, też nie zdobędzie. W związku z tym na pewno Jos Verstappen mocniej naciskał na to, żeby pozbyć się właśnie Christiana Hornera. Gdy w ubiegłym tygodniu pojawiły się plotki o tym, że Max Verstappen może odejść jednak do Mercedesa, Auto Motor und Sport napisał, że no, Verstappen chce zostać w Red Bullu, tylko domaga się gruntownych, strukturalnych zmian w zespole, ponieważ widzi, że dobrze nie jest. I jednym z tych wymogów Maxa Verstappena podobno było ograniczenie władzy Christiana Hornera. No to chyba mamy tutaj krok w tym kierunku, <laughs> a raczej na pewno. Pytanie, czy to nie jest ze strony zarządu, czy to nie jest ze strony najwyższych władz Red Bulla, taka desperacka chęć utrzymania Maxa Verstappena, no bo jednak powiedzmy sobie szczerze, w obecnej dobie Max Verstappen jest większą wartością, większym walorem dla zespołu niż Christian Horner, więc oczywiście szkoda, bo Christian Horner przez dwadzieścia lat budował ten zespół, doprowadził do jego świetności, ściągał znakomitych zawodników, również inżynierów. Razem zdobył ze swoimi kierowcami osiem tytułów Mistrza Świata kierowców, sześć tytułów Mistrza Świata konstruktorów, sto dwadzieścia cztery wygrane wyścigi w czterystu pięciu startach. To wszystko jest zasługa, czy po części zasługa Christiana Hornera. Natomiast teraz nie dzieje się dobrze i być może tutaj w związku z tymi przepychankami o Verstappena chcą, zarząd Red Bulla chce desperacko próbować utrzymać właśnie swojego asa w rękawie, swojego najlepszego kierowcę, swojego geniusza kierownicy i dlatego Christian Horner odchodzi. Kto go zastąpi? Zastąpi go Laurent Mekies, który był dotychczas szefem R B. Laurent Mekies to dość znana postać w Milton Keynes, w rodzinie Red Bulla. On zaczynał w innych zespołach, ale generalnie no, najdłuższą część swojej kariery dotychczas spędził właśnie w rodzinie Red Bulla. W dwa tysiące piątym roku przyszedł do Faenzy i tam był do dwa tysiące czternastego roku. W dwa tysiące czternastym roku poszedł do F I A, a potem został zatrudniony w Ferrari, gdzie był na różnych stanowiskach, między innymi zastępca szef, zastępcy szefa zespołu.
przez kolejne kilka lat. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeszedł do R B, no i teraz był szefem tego zespołu. Przejdzie do Red Bulla, jest to na pewno kom-, kompetentna osoba, aby objąć to stanowisko i być może coś zmieni, być może po prostu zasada czy efekt nowej miotły podziała i w Red Bullu zacznie się dziać troszkę lepiej. Natomiast jeżeli pytalibyście mnie o opinię, no to ja bardzo za Christianem Hornerem jako szefem zespołu nie będę płakał. Oczywiście była to niesamowita osobowość medialna, dostarczająca też bardzo ciekawych cytatów, taka barwna, kamery Drive to Survive go uwielbiały. Natomiast wyniki, cała atmosfera wokół Red Bulla, no niestety nie broniły dalszego jego pozostawania jako szefa zespołu, ale oczywiście mam nadzieję, że Christiana Hornera dość często będziemy jeszcze w padoku oglądać. No to jeżeli Laurent Mekies idzie do Red Bulla, to kto do R B? No w R B szefem zespołu i z tego się niesamowicie cieszę, bo jest to osoba bardzo mocno na pewnym etapie związana z Robertem Kubicą, osoba, która no też stała troszkę za powrotem Roberta Kubicy w dwa tysiące siedemnastym roku. Alan Permane, który był przez trzydzieści pięć lat w ekipie z Enstone, wiemy, że to był najpierw Benetton, potem Renault, potem Alpine i tak dalej, natomiast pracował tam przez trzydzieści pięć lat i w ubiegłym roku nowe, genialne szefostwo Alpine postanowiło się go pozbyć, ale szybko znalazł właśnie stanowisko w R B. Tam był dyrektorem, no powiedzmy, że takim od spraw organizacyjnych dyrektorem i teraz będzie już pełnoprawnym szefem zespołu. Gratuluję mu, bardzo się z tego cieszę i życzę wszystkiego dobrego. No, generalnie ma do dyspozycji lepszy bolid chyba niż Laurent Mekies w Red Bullu, więc wszystko jest na dobrej drodze. Tak czy inaczej mamy trzęsienie ziemi w Red Bullu, które nas na pewno na sto procent pociągnie za sobą dalsze konsekwencje, kolejne wydarzenia i być może jakieś ruchy kadrowe, nie tylko na stanowiskach szefów zespołów, dyrektorów technicznych i tak dalej, ale również być może wśród kierowców. Będziemy na to czekać. Myślę, że to wszystko zaskoczyło sam, samego Red Bulla, ponieważ nie mamy jeszcze żadnych wypowiedzi. Nie, nie jestem w stanie teraz na godzinę dwunastą wam zacytować czegokolwiek od Christiana Hornera czy od władzy Red Bulla. Myślę, że takie komentarze się niebawem pojawią i zapraszam po nie na powrót Roberta kropka p l. Natomiast póki co cisza, no chyba po prostu chcieli już potwierdzić te plotki, które huknęły za sprawą holenderskich dziennikarzy. Przypadkiem oczywiście i puścili oficjalkę. Teraz kolejne zmiany, kolejne ruchy, bo wczoraj też holenderscy dziennikarze zaczęli sugerować, że chyba na wylocie jest Franco Colapinto. Kierowca, który przejechał już sześć wyścigów, te, które miał mieć jako do sprawdzenia się. No i w tych sześciu wyścigach raz startował z pierwszej dziesiątki, natomiast generalnie jego najwyższą pozycją na mecie było trzynaste miejsce wywalczone dwa razy i raczej zawodził. Były wypadki, były mniejsze wpadki, większe, nie było raczej tempa jakiegoś genialnego, choćby takiego jak pokazywał w Williamsie w ubiegłym roku i podobno w Alpine nie są z niego zadowoleni.
I tutaj jeszcze trzeba powiedzieć o Grand Prix Wielkiej Brytanii, bo pewnie tak samo jak ja zastanawialiście się, dlaczego Franco Colapinto nie pojawił się w ogóle na torze, skoro miał nowy silnik i startował z alei serwisowej. On wyjechał z alei serwisowej, przejechał okrążenie rozgrzewkowe, był na, okrążenie, na oponach przejściowych i stwierdził, że e, można założyć już sliki. Wjechał do boksów, założono mu sliki i już z, tych, z tego stanowiska serwisowego nie wyjechał. Podobno e, Colapinto spalił sprzęgło i to zdarzyło mu się już drugi raz w tym sezonie, a jest to dość e, no, bolesna i też wstydliwa wpadka dla kierowcy, dlatego Flavio Briatore ma być bardzo niezadowolony. Z drugiej strony zaledwie trzeciego lipca podpisana została nowa umowa partnerska właśnie za sprawą Colapinto z ekipą Alpine, z dużym podmiotem, więc tutaj no, czy jednak te pieniądze utrzymają Franco na dłużej? Myślę, że wiele, wiele zależy od tego, co się stanie na przykład z Valtterim Bottasem, bo podobno Alpine wyraziło zainteresowanie ściągnięciem na koniec sezonu, na drugą część sezonu właśnie Valtteriego Bottasa, ale Valtteri Bottas musi najpierw poczekać na decyzję Cadillaca, bo Cadillac wybiera swoich kierowców. Pierwszego chcą ogłosić w ciągu kilku najbliższych tygodni, drugiego do końca września. Na Silverstone odbywały się rozmowy z kierowcami. W mediach pojawiają się informacje, przeczytałem kilka tekstów w mediach, żeby wam to streścić i powiem szczerze, no musiałbym tutaj siąść i wymieniać długą listę zawodników. Generalnie każdy, kto wolny, to jest na celowniku Cadillaca, tak z tych, z tych tekstów wynika, bo i Mick Schumacher, i Guan Yu Zhou, i w, w ogóle też takie zdania, że przeszkodą w Guan Yu Zhou może być jego narodowość, no bo Chiny, U S A nie za bardzo się teraz lubią i w ogóle. Ja tak sobie myślę, dobra, ale przecież on jest wolny jak pieron, to dlaczego wy w ogóle mówimy o narodowości? Przecież po prostu gość się do Formuły jeden raczej nie nadaje. No ale okej, więc on też ma być kandydatem, Mick Schumacher, Felipe Drugovich, tutaj też dość mocna i ciekawa kandydatura, no ale w Cadillacu na pewno chcą postawić na jednego doświadczonego kierowcę, ale trwają przepychanki, czy nie postawić na dwóch doświadczonych zawodników i wtedy Valtteri Bottas oraz Sergio Perez, taki byłby skład tej ekipy. Toczą się też rozmowy z innymi zawodnikami, ale myślę, że najciekawszą jest to, i tutaj już mamy dowód w postaci zdjęcia zrobionego właśnie w padoku na Silverstone, że z byłym juniorem Mercedesa, z Frederikiem Vestim, rozmawiały władze Cadillaca i myślę, że to może być ciekawy trop, jeżeli jednak zdecydowałyby się zatrudnić jakiegoś debiutanta. Zobaczymy, na razie to wszystko, jeżeli chodzi o Cadillaca, wygląda mgliście, a według mnie oni już od dawna powinni mieć kierowcę, wokół którego czy z którym będą razem tworzyć bolid, bo przecież za pół roku, słuchajcie, będziemy już no, w trakcie pierwszych testów, czy po pierwszych testach Formuły jeden, więc trzeba się śpieszyć. Na koniec powiedzmy sobie jeszcze o Robercie Kubicy, o tym, że zbliża się sześć godzin Sao Paulo na torze Interlagos w Brazylii. To wszystko będzie oczywiście do śledzenia na powrót Roberta kropka p l. Harmonogram znajdziecie w opisie tego filmu. No i wczoraj we wtorek rano ogłoszono B O P, czyli Balance of Performance na tę rundę i tak jak można się było spodziewać po tych sukcesach na początku sezonu, po wygraniu Le Mans, B O P nie jest korzystne dla Ferrari. Zostało dociążone najbardziej i wspólnie z Toyotą ważą najwięcej. W całej stawce do tego zdjęto najwięcej mocy, jeżeli chodzi o tę moc poniżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, bardzo ważną na, na tym torze, więc no mocno ucierpiało B O P i Ferrari za sprawą tego B O P i może nie być im łatwo tutaj rywalizować o najwyższe cele. Pamiętam w ubiegłym roku, jak to było. No i generalnie Robert Kubica też mówił, że ta druga część sezonu, jeżeli chodzi o charakterystykę torów, no nie jest skrojona pod Ferrari, czy raczej Ferrari nie kroi swoich aut pod właśnie te tory, które teraz będą, ponieważ Ferrari skupia się bardzo słusznie na Le Mans. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy trening już w piątek, także zapraszam do śledzenia na blogu. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o zwolnieniu Christiana Hornera. Czy zasłużył, czy, czy powinien zostać, jak to teraz będzie z Maxem Verstappenem według Was. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii, bo sprawa jest rozwojowa i może być naprawdę ciekawie. No, jest, czekam na komentarze na przykład Toto Wolffa. Czy będzie za Christianem tęsknił, czy nie? Przecież to była taka troszkę e, miłość przez nienawiść. No nie wiem, jak to, jak to można nazwać. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Dziękuję wspierającym na Buy Coffee, tu na Patronite, na Tipply i na YouTubie. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!